Hej, ja jestem Nika, to jest kanał Pyrkowej D, a Wy słuchacie czwartego odcinka z serii pierwszych wrażeń na temat książek, które czytam w danym momencie. Dzisiaj na tapet biorę sobie projekt Riese, chyba tak się wymawia, przepraszam, mój niemiecki nie istnieje, Remigiusza Mroza. Pierwsza książka Remigiusza Mroza w tej serii, oby nie ostatnia. Kiedyś, bardzo dawno temu, jakieś 3 lata temu, bardzo lubiłam Remigiusza Mroza. Potem go odstawiłam, bo kryminały mnie wymęczyły, a teraz wracam z chęcią zobaczenia, na czym obecnie stoi ten autor. Kasacja, ta seria z Chyłką, nigdy jakoś nie wpadła mi w ręce, więc tej serii nie czytałam. Natomiast czytałam inne książki i były już dość brutalne, były już dość okropne. I tak jak mówiłam w jakiejś części tej serii, o ile takie okrucieństwa nie robią na mnie większego wrażenia, no to było to trochę dla mnie za dużo, bo okrucieństwo dla samego okrucieństwa w ogóle mnie nie jara. Bardzo chciałabym przeczytać Czarną Madonnę Remigiusza Mroza, którą też mam gdzieś tam w planach po drodze, ale w bibliotece wpadła mi w ręce, właśnie wpadł mi w ręce projekt Riese. Reich? Reich? Nie wiem. Sprawdzę to <laughs> przed następnym update'em. W każdym razie jest to książka, która z informacji z tyłu wynika, będzie miała się toczyć w kompleksie Riese, w tak zwanym Olbrzymie, który w ogóle jest bardzo fascynujące i no, nie wiedziałam. Wiedziałam, że ta książka istnieje, nie wiedziałam, że dzieje się w tym miejscu, więc jestem całkiem zaintrygowana. I ma to być, z tego co rozumiem, jakieś takie pół-post-apo pisane na fali covidowej, gdzie jakaś grupa ludzi idzie do olbrzyma go eksploatować chyba na własną rękę, jeśli dobrze rozumiem. I zostają w tunelach uwięzieni przez trzęsienie ziemi. Także zostają uwięzieni w środku. I przy okazji obok tego dramatu dzieje się na powierzchni, poza tym kompleksem, bo ten kompleks to jest kompleks przede wszystkim podziemi. Nie tylko, ale to są takie długie tunele drążone przez nazistów w czasie drugiej wojny światowej, rękami oczywiście jeńców wojennych i Żydów, Polaków, których sobie gdzieś tam no, zniewolili, trzeba to tak nazwać, nie? W każdym razie fabuła rozgrywa się w ten sposób, że kiedy już są zakopani w tych tunelach bohaterowie, to okazuje się, że na zewnątrz stało się coś złego i być może, tutaj jest informacja, że są ostatnimi ludźmi na ziemi, co jest dość paranoiczne, wydaje mi się, i Trochę za dużo powiedziane jak na taką sytuację, ale jestem zainteresowana bardzo, co tutaj Remigiusz Mróz wymyślił. Podoba mi się to, że nie jest to kryminał, bo ja za kryminałami jako tako nie przepadam, głównie dlatego, że ja raczej się domyślam końca mniej więcej w połowie. Nie jest to reguła, ale bardzo często się to zdarza, zwłaszcza w przypadku takich kryminałów tworzonych, wiecie, już na masówkę. Książka w papierze będę czytać, ma ona 480 stron. Dużo, dużo. Więc pewnie powinniśmy się widzieć co ile byśmy się musieli widzieć. O jacie, no. Muszę to przemyśleć jeszcze co ile. Nie mam dzisiaj głowy, żeby myśleć. 48 dzieli się na 3? Chyba się dzieli na 3. Chyba więc jakaś ładna liczba tam wyjdzie. No w każdym razie przeliczę i zobaczymy się na pierwszy update, jak dotrę do tej strony, którą sobie zaraz wyliczę. To będzie długa lektura dla mnie, bo ja raczej nie zwykłam czytać 500-stronicowych książek, ale marginesy są dość spore i jest dużo dialogów i jeśli to będzie dobra akcja, to myślę, że szybko będzie się przez to płynąć. Więc może uwinę się w tydzień z tą cegiełką. Byłoby bardzo fajnie. Takie są moje plany. Jeśli chodzi o oczekiwania, mam nadzieję, że to będzie dobra książka, bo dla mnie zawsze Remigiusz Mróz pisał dobrze. Pisał wciągająco, pisał naprawdę sympatycznie i pisał w taki sposób, że nawet jeśli domyślałam się końca, to dalej ta książka mogła mi coś zaoferować, więc spodziewam się dobrej lektury. To też nie jest kryminał, więc spodziewam się, że będzie trochę trzymało w napięciu, ale przede wszystkim, że będzie mnie ciągnęło jakimś dramatem do przodu. Tego oczekuję. Oczekuję naprawdę solidnej lektury i to może oznaczać, że się rozczaruję na końcu. Natomiast mam już na oku, w mojej bibliotece, <laughs> w której wzięłam tą część, jest też druga część od razu, więc jeśli ta mi się spodoba, to sięgnę od razu po drugą. Jeśli się nie spodoba, to pewnie sobie zrobię przerwę i wrócę za jakiś czas, jak znowu mi się zechce Mroza. Dobra, to tyle pitolenia na początek. Widzimy się za ileś tam 100 paręnaście stron, parędziesiąt, 100 parędziesiąt stron z pierwszymi wrażeniami. Update pierwszy do kompleksu Riese. Sprawdziłam wymowę. Riese. Bardzo dobrze mi się czyta tą książkę. Jest świetnie napisana. Tak jak zazwyczaj książki Remigiusza Mroza dla mnie przynajmniej są napisane. Płynie się przez tą książkę. Mogłabym ją nawet zjeść na raz, podejrzewam, nawet mimo tego, że ma te 140 stron.
Co? 480. Nie wiem, skąd mi się wzięło 140. 480 stron. Bardzo dobrze napisana. Nie jest to to, czego się spodziewałam. To jest takie post-apo na resorach, bym tak powiedziała. Generalnie nie wiem, na ile mogę powiedzieć, żeby nie było to spoilerem, więc będę się trzymać takich podstawowych faktów. Mamy tutaj piątkę bohaterów, którzy wcześniej się nie znali, więc nie są to jacyś znajomi, którzy wybierają się do kompleksu Riese. Są to zupełnie obcy ludzie, którzy akurat tego samego dnia znajdują się w tym kompleksie, z czego jedna z tych osób jest, można powiedzieć, bardziej wtajemniczona w to, co się dzieje, niż reszta. Nie chcę do końca mówić, o co chodzi, bo sama zajawka tego nie zdradza. Jeśli dobrze rozumiem, to też autor nie chciałby, żeby zdradzać takie fakty, ale faktycznie tutaj mamy do czynienia z takim post-apo na resorach, ponieważ nie do końca ono dotyczy głównych bohaterów, tak bym to określiła. Nie wiem, na ile ten opis jest jeszcze enigmatyczny, ale tak, mamy piątkę bohaterów, Nataszę, Radka, Szymona, Bronię i Parkera, którzy spotykają się w kompleksie Riese z takiego bardzo makabrycznego powodu, bo dochodzi do trzęsienia ziemi i całe te podziemia po prostu walą się na odwiedzających, na turystów, którzy siedzą w tym momencie w kompleksie i przeżywa tylko ta piątka. Ta piątka się w tych podziemiach odnajduje i w końcu udaje im się wyjść na powierzchnię. Oni tu nie są zamknięci w tych podziemiach kompleksu, nie są zmuszeni do funkcjonowania tam. To nie jest coś w stylu, nie wiem, czy Bastion jest czymś w stylu zamknięta przestrzeń, mało ludzi, katastrofa na zewnątrz. W każdym razie tutaj tego nie ma, tu nie ma siedzenia w podziemiach i zastanawiania się, co się stało. Nie jest to horror psychologiczny czy coś takiego. Nie, oni w pewnym momencie wychodzą i wtedy orientują się, że chyba świat się skończył. A w każdym razie ta przestrzeń, ta strefa zero, w której się znajdują, wskazuje na to, że świat mógł się skończyć. I tutaj bardzo mocno wygrywany jest wątek COVID-a. Tutaj mamy taki motyw, w którym COVID tak naprawdę dziesiątkuje ludzkość, ponieważ szczepionki, które ta wynalazła, jeśli w ogóle wynalazła, ale chyba tak, nie działają. Znaczy działają najpierw, ale przez to, że ich dystrybucja jest niewłaściwie logistycznie rozplanowana, wciąż jest duża część populacji, która tych szczepionek nie otrzymuje, przez co wirus mutuje, no i dziesiątkuje ludzkość. I do takiego stopnia, że świat staje na skraju przepaści. Mróz ma coś takiego w sobie, że on On jak chce pisać z pełnym okrucieństwem, z pełnym shock value, to od początku do końca tym bombarduje. Tutaj tego nie było. Znaczy była na razie taka jedna, powiedzmy, scena próby walki dwóch grup ze sobą, tych naszych głównych bohaterów i jakiejś tam wrogiej grupy, ale tutaj nie ma w ogóle przemocy, nie ma jakiegoś takiego okrucieństwa, przynajmniej na tej 167 stronie chyba, na której jestem, takich scen nie było, co jest bardzo na plus, bo ja też nie lubię takiego shock value dla samego szokowania i dlatego też zrezygnowałam z tej serii z Gerardem, którą Mróz pisał, bo już po prostu miałam dość tego, jak absurdalnie okrutne były te sceny, które prezentował. To jest solidne czytadło, to nie jest literatura wysokich lotów, oczywiście. Bohaterów nie da się lubić, w sensie oni są, jedna bohaterka tam może jest taka, że jest okej, ale wszyscy inni, tak naprawdę cała ta piątka to są ludzie tak specyficznie napisani, a być może celowo tak przedstawieni, no na pewno tak celowo przedstawieni, ale ja po prostu nie jestem w stanie ich polubić. W każdy z nich, każda jedna postać zachowuje się irracjonalnie, zachowuje się w sposób, który nie pozwoliłby im przeżyć, gdyby nie ta jedna osoba wśród nich, która wie trochę więcej niż reszta na temat tego, co się dzieje, no to byliby skazani na zagładę. Oni by tam wymarli w 5 minut i by ich nie było. Więc no nie przepadam za tymi bohaterami, ale są fajnym tłem do poznawania tej historii. I są jacyś tam bardziej różnorodni, każdy ma jakieś umiejętności, które mam nadzieję później przydadzą się w dalszej części tej książki, czy tej historii. Na pewno jest druga część i wydaje mi się, że ta książka nie jest zamkniętą historią. Nie wiem, czy to jest duologia, czy tam jest więcej tomów, będę musiała to sprawdzić, ale mam nadzieję, że już w tej książce się okaże, że ich zdolności w jakiś tam sposób pomagają im przetrwać. Generalnie jestem pozytywnie nastawiona, nie jestem jakoś specjalnie oczarowana, nie jestem jakoś wybitnie zaskoczona, to jest fajna książka do poczytania. Jest też dla mnie z kategorii lekkich. Też podkreślam po raz kolejny, ja czytam bardzo trudne, bardzo ciężkie książki, więc taki typ literatury jest dla mnie lekką książką, ale wciąż w gatunkach i tropach, które lubię. I to mi się troszeczkę kojarzy, bardzo minimalnie, z problemem trzech ciał. Jak czytałam, to też się trochę nakłada na to, że ja teraz wzięłam i zaczęłam oglądać serial na podstawie książki. Książkę wcześniej czytałam, ale trochę mi się to zazębia tematami i całkiem mi się to podoba, to jak ta narracja jest prowadzona i nie wiem, dlaczego mi się to kojarzy, ale dzięki temu, że mi się to kojarzy, to też sympatycznie mi się to czyta. W każdym razie, takie są moje wrażenia na razie po 167 stronach. Sporo ich się uzbierało. Po kolejnych 160 znowu do Was przyjdę i opowiem, jakie są moje dalsze wrażenia, a potem taką finalną ocenę Wam dam. Natomiast na razie jestem pozytywnie nastawiona i raczej myślę, że będzie spoko. Myślę, że po tą drugą książkę z serii faktycznie sięgnę zaraz po skończeniu tej.
Jestem na 335 stronie i na razie jest naprawdę bardzo dobrze, bardzo sympatycznie bawię się przy tej książce. Jest mega głupia, w sensie to, co się tu dzieje, nie ma sensu i pewnie nie miałoby się prawa zadziać w naszym wszechświecie, bo no, jest oparte na prawach fizyki i wszystkich innych prawach, które nie istnieją. Natomiast czyta się to fenomenalnie. Bardzo dobrze mi się przez to leci. Tak naprawdę te 160 stron połknęłam prawie że naraz. Bardzo fajna opowiastka. Nie jest to wybitna książka, ale jest bardzo sympatyczna. Bardzo dobrze mi się ją czyta. Nie chcę wchodzić w to, co się dzieje, no bo i tak uważam, że byłby to spoiler na tym etapie, natomiast bohaterowie są spoko, podobają mi się. Mam nadzieję, że będzie jakiś rozpierdziel pod koniec i przynajmniej połowa z nich gdzieś padnie. W sensie umrze albo coś im się stanie, że zostaną rozdzieleni. Jest główny bohater i główna bohaterka, bardzo wyraźnie się wysuwa taka para, którą mi lubię, której gdzieś tam nawet kibicuję, że może jakiś tam romans gdzieś kiedyś wejdzie. I bardzo jest to sympatyczna para. Jest reszta bohaterów, którzy niekoniecznie przypadli mi do gustu. Raczej nie jestem fanką tych trzech pozostałych postaci, ale też to dlatego, że bardzo mało ich się pojawia i raczej są gdzieś tam przez dialogi ich charaktery zarysowywane, a nie przez ich działania. No i jest tutaj jakaś tam tajemnica. Nie jest to zagadka kryminalna, ale taka tajemnica, jeśli chodzi o to, jak działa świat, w którym się znajdujemy w tym momencie. Czy może wersja świata, no bo to jest jakby trochę inna rzeczywistość niż ta, w której my żyjemy i ma tam swoje tajemnice. I chciałabym, żeby one wyszły w tej części. Ma jeszcze 120 stron, nie 120, 150 stron. Remigiusz Mroz, żeby mi coś przekazać na koniec. Ale faktem jest to, że po tych 300 stronach tak naprawdę niewiele się dzieje. Niektórzy w 300 stronach są w stanie zamknąć swoją fabułę. Tutaj ona się dopiero tak naprawdę... Cały czas mam wrażenie, że ona się rozpoczyna, dopiero się rozkręca, nie daje kąsków, cały czas dowiadujemy się więcej o świecie, ale nie ma akcji, nie czuję, żebyśmy się zbliżali do rozwiązania. I rozumiem, że to jest przynajmniej duologia, może więcej, muszę to sprawdzić. Natomiast trochę ma się wrażenie, że to prowadzi donikąd, że tak jakby chodzimy w kółko, dochodzimy do pewnego momentu i akcja zaczyna się na nowo i dzieje się mniej więcej tak samo. Teraz jestem w momencie, w którym dzieje się praktycznie to samo, co działo się jakieś 200 stron wcześniej. I prawdopodobnie skończy się podobnie, to znaczy bohaterowie wyjdą bez szwanku albo Albo przynajmniej z lekkimi może obrażeniami, ale pewnie nic im się nie stanie. Chociaż może to jest ten punkt zwrotny, może doszłam do punktu zwrotnego i teraz po nim będzie się już działo mocno. Natomiast trochę się kręcimy w kółko w tej fabule. O ile mi to nie przeszkadza, tak stylowo mnie to nie wybija, dalej chcę to czytać, dalej jest to fajna książka. O tyle gdzieś tam narracyjnie, fabularnie jest to problem moim zdaniem, bo nie widzę końca i nie czuję, żeby ten koniec gdzieś tam się znajdował. Mam wrażenie, że to zostanie urwane po prostu w pewnym momencie, tam gdzie będzie pasowało Mrozowi i tyle, i będzie druga książka i możecie sobie poczytać, co tam się dalej działo i pewnie dalej będziemy krążyć w kółko, nieważne. W każdym razie czyta się to naprawdę dobrze. Nie jest to wielkie, nie ma tutaj tajemnicy kryminalnej, nie jest to dreszczowiec, nie trzyma to jakoś wybitnie w napięciu. To jest też taka książka, że my się do bohaterów nie przywiązujemy jakoś specjalnie, także to wszystko gra ze sobą w tej kompozycji. I to chyba tyle na ten moment. No bo też nie chcę dużo mówić o fabule, bo byłby to spoiler, tak jak mówię, więc o tym nie będę tutaj za bardzo mówić. No i przed nami już tylko podsumowanie i ocena. Myślę, że ocena nie będzie najwyższa na świecie, na pewno nie będzie to 5 na 5, ale 4 może. Zobaczymy, czy się skończy jakimś takim zawieszeniem, czy się skończy porządnie, jak książka powinna się kończyć. No, także słyszymy się za 150 stron. Skończyłam właśnie projekt Riese i muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo dobra książka. Bardzo dobrze się przy niej bawiłam. W ogóle nie odczułam, że jest taka grubaśna. Dla mnie to jest 4 na 5, no bo nie jest to wybitna literatura, tak jak mówiłam, ale bardzo dobra książka. Zakończenie jest fajne, podobało mi się. Trochę mnie kusi, żeby od razu sięgnąć po drugą część, ale z drugiej strony ta druga część wyszła w zeszłym roku. Ta książka, którą trzymam, chyba wyszła w 21 albo 22, więc była duża różnica w 22, więc była różnica 2 lat, więc jak przeczytam tamtą, to długo, długo pewnie nie doczekam się kolejnej części. Ale ta książka bardzo mi się spodobała. Bardzo fajna, fajna. Podobało mi się to, co się działo od tej 300 którejś tam strony, 320. Dobrze mówię? Nie od 320. Nie, tak, od 320. Od 320 strony to, co się działo, to był sztos. Nie było tam nic brutalnego, ani takiego, jak Mróz potrafi dawać, znaczy nie było tam shock value i to mnie bardzo cieszy, bo ja, tak jak mówiłam, nie lubię raczej takich książek. Nie jest to horror, to jest taki po prostu sci-fi troszeczkę apokaliptyczny, ale tak bardzo lekko. Luźna książka, fajna książka. Polubiłam dwójkę bohaterów, lubię bardzo wątek miłosny z tej książki, ten taki romantyczny, bo w ogóle lubię, jak w książkach jest wątek romantyczny, nie taki nachalny i obrzydliwie wybijający się na pierwszy Na pierwsze tory, no bo to mnie po prostu nie interesuje. Natomiast tak, wiecie, nachalnie wybijający się, że aż po prostu dominuje książkę, nie obrzydliwie, bo to tak jakby też zależy od warsztatu. W każdym razie taki mocno wybijający się na pierwszy plan, to mnie nie interesuje, ale ten wątek romantyczny, który jest w tej książce, bardzo mi się podoba. Podoba mi się pomysł. To wszystko jest głupie, to wszystko jest nie mogłoby się to stać jakby w naszej rzeczywistości, tak to nie ma sensu to, co się dzieje w tej książce, od początku do końca. Śmierci, które się wydarzają w tej książce, też są trochę bez sensu, w sensie nie nadają w ogóle ciężaru historii, mam wrażenie, ale to dobrze, bo to dzięki temu jest luźna książka. Jest tutaj parę rozwiązań takich, wiecie, trochę z tylnych części ciała powrzucanych, ale to dobrze, bo dzięki temu też nie ma jakichś smutnych refleksji, przemyśleń. To jest luźne czytadło, bardzo dobrze wyegzekwowane. W ogóle Remigiusz Mróz z tego całego panteonu polskich autorów kryminałów moim zdaniem pisze najlepiej i najbardziej, mimo że to jest głupie, mimo że to jest absurdalne to, co ja czytam, mimo że ta historia rozwija się w taki trochę niezależny od głównych bohaterów sposób, bardzo przypadkowo, to mi się to bardzo dobrze czyta. Bardzo lubię jego styl, bardzo lubię to, jak on tworzy te światy i to, jak on trochę frywolnie podchodzi do... W sensie on, mam wrażenie, że on nie udaje, że to wszystko jest na poważnie i dzięki temu to wychodzi naturalnie. Nie ma tam patosu, nie ma tam jakichś, wiecie, niepotrzebnego, nie wiem, jak to powiedzieć, niepotrzebnego, zacięłam się, usprawiedliwiania historii, chyba tak mogę powiedzieć. Jest to luźna, fajna książka, którą można sobie na raz tak naprawdę poczytać. Od początku do końca chciałam ją czytać, od początku do końca trzymała nie w napięciu, ale właśnie w takiej chęci poznania dalszej części. No i tak jak mówię, dla mnie to jest 4 na 5 gwiazdek. Bardzo dobra, bardzo fajna. W przyszłym miesiącu chciałabym przeczytać Czarną Madonnę Mroza, więc raczej sobie odpuszczę drugą część projektu Riese, przepraszam, drugą część projektu Riese, ale może za 2 miesiące zobaczymy. W każdym razie to jest solidna książka, podobało mi się i cieszę się, że wracam do Mroza, bo obawiałam się, że po tych 2 latach, kiedy ostatni raz go czytałam, to poziom trochę spadł. Nie spadł. Znaczy to jest książka wydana mniej więcej w tym czasie, ale <laughs> poziom tej książki jest naprawdę w porządku i no nie mogę się doczekać, aż będę czytać więcej jego książek. Bardzo chciałabym sięgnąć po tą serię, co się dzieje w górach. I być może po nią sięgnę, bo ona ma już 10 tomów chyba, więc jest co czytać. I zanim wyjdzie następna, to już pewnie to jeszcze nie będę w połowie, więc tak, takie są moje wrażenia. I to by było chyba na tyle w tym odcinku. Tak jak mówię, książka bardzo fajna. Bardzo na razie dobrze idzie ta seria, jeśli chodzi o poziom. I co? Ode mnie to tyle. Dzięki, że byliście i do usłyszenia następnym razem.